Weź zadzwoń do niego. Bo wiesz, on może kurwa spać, debil, nie?
Będzie do domu teraz idzie.
Ale bramkę wsadził.
Będzie co? Do domu idzie?
Brawo, Krzysiu! Myślę, jak tu tam z tyłu kurwa zrobić teraz dzisiaj, żeby kurwa jak gitka nie ma.
Gruszka też jest dużo.
3-0.
No ale Gruszka przyszedł kurwa na 8 kolejek na jeden mecz dopiero.
No on miał kolejki, ale on na przykład od połowy czerwca to będzie kolejka już. A tu 3-0 jest na razie.
3 czy 2?
3. 3-1. Kondzio, nagrałem to!
Ile jest?
Spoko.
3-1 cały czas?
3-1. Nie, mieliście sytuację taką meczową.
Zawsze mamy to mecz.
I tak, i tak.
No i
I tak, i tak. To nie jest tak.
No tak.
Posłuchaj, w tej chwili my...
Co mówisz, że jak co? To wygrał z ciosem. Trochę byłem smutny, że Tekwan przegrał z Separatorem. To mnie trochę bo byłem strasznie za Tekwanem. Ja mam zrobić.
No trzeba coś pomyśleć, wiesz, na nową kolejkę. Ty nagrałem mu to? Nagrałem, kurwa. Ale mnie kurwa.
Dobra, ja.